There will be no more hanging since now the king is back.
Nie będzie już wieszania, gdy król wrócił. Jest sprawiedliwy.
He's a just man. He's given me honor and has called me to service in the palace.
Uhonorował mnie i powołał do służby w pałacu.
Simon, you say that the king is just.
Mówisz, że jest sprawiedliwy, ale wyruszył walczyć z Egipcjanami, a jego armia walczyła tu z jego ludem.
But he goes off to fight the Egyptians and leaves his army here to fight his people.
Does the hunting lion know what the cubs are doing while
Czy polujący lew wie, co robią wtedy młode?
The lion is the evil one.
Lew jest złem.
If we could only go to our real home in Judah.
Gdybyśmy tylko mogli wrócić do naszego domu w Judei.
the king of Persia rules Judah too?
Król Persji rządzi także Judeą.
You call Judah your homeland.
Nazywasz Judeę swoim domem, choć nigdy jej nie widziałaś.
You were born in Persia. Our home is where we live.
Urodziliśmy się w Persji. Nasz dom jest tam, gdzie żyjemy.
We worship our own God. But Ahasuerus is our king.
Czcimy naszego Boga, ale Azwerus jest naszym królem.
You must admit he's generous.
Jest hojny.
This is his gift for you.
To jego dar dla ciebie.
So he's bought your devotion with gifts.
Kupił twoją lojalność darami, podczas gdy nasz lud głoduje, a mężczyźni są wieszani.
This beautiful thing. While our people are starving and men hang.
Dał ci to z krwią na rękach.
Gives you this from his blood-stained hands. Forgive me, Simon. I dreamed of the day that you'd return, but the dream wasn't.
Wybacz mi, Szymonie, marzyłam o dniu, w którym wrócisz, ale marzenie było inne.
Sorry.
Przepraszam.